Yo, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj petarda materiał. Mega, mega, mega petarda. Zobaczcie, ten samochód jest za friko. No tak w pół, no bo musiałem go jednak ulepszyć za pieniądze z GTA, ale sam pojazd jako pojazd jest za darmo. Jak to zrobić? Dowiecie się w dzisiejszym materiale. Potrzebny wam będzie oczywiście mod menu. Wychodzimy na dwór i już wam pokazuję, o co chodzi. I uważajcie, oglądajcie ten materiał do końca, bo tam będzie taki jeden protip, który pozwoli wam zapisywać te pojazdy. Nie jest to takie, wiecie, hop siup. Dobra, klikamy F5, oczywiście instalację macie pod materiałem, jak zarabiać miliony poprzez mod menu. Dzisiaj zajmujemy się pojazdami. A więc tak, lecimy do online vehicle spawn. Tutaj wybieramy sobie jakiś samochód. Nie wiem, ja... Czekajcie, Classic, super. Okej. Nie wiem, tutaj jakiś samochód by kurczę wybrać. Sultan T20, Tempesta, Tigon Turismo R, Tyran, Tyrus, Waga, Wegner, Viginti, Visione, Voltic, kurwa. Voltic to który to? Zapomniałem. Voltic to który to? Czekajcie, zrespię go. Spawn. Animals. A, to ten jest Voltic, dobra, on mi się nie podoba. Lecimy z innym. Musi być jaki fajny samochód jakiś. Zeno, Zentoro. O, Zentoro był fajny, pamiętam go z PS3. Dobra, respimy go. Mamy Zentoro. Teraz od razu już lecimy do Vehicle. Tutaj zaznaczamy Forge Model for Los Santos Customs. Zaznaczamy strzałeczką i uważajcie uważnie, bo potem będziemy musieli to odznaczyć w odpowiednim czasie. Więc lecimy do Los Santos Customs. Oczywiście każde Los Santos Customs jest dobre. Pakujemy się do garażu, znaczy tego, wiecie, tuningowego. Teraz tak, teraz robimy takie coś. Wyłączamy to, 0, 0. Wyłączamy, musi nam to zniknąć. Idziemy do zapobiegania utracie kradzieży. Teraz znowu włączamy F5. Idziemy do Vehicle. Teraz Forge Model for Los Santos wypierdalamy. Znowu wyłączamy kompletnie. Ubezpieczamy samochód. Trochę kasy idzie. I teraz ulepszamy na maksa cały wóz.
I teraz wyjeżdżamy z Los Santos Custom. Nic nie włączamy, mamy furę na full. Jakieś osiągnięcie jeszcze zdobyłem. <laughs> Kurwa. Dobra. <laughs> Lecimy do garażu z naszą furką. Zajebistą furką swoją drogą. Która jest warta no parę milionów, a my ją mamy z Afriko. Wjeżdżamy do garażu. Oh bro, oh bro. I teraz, jak widzicie, mamy Pegassi Zentorno. I dla pewności, żeby nam nie znikło, odszukaj nową sesję. I szukamy nową sesję. Ok, uwaga, chwila prawdy, czy pojazd będzie w garażu. Zentorno to był chyba. Chyba tak. Jest nasz Zentorno w garażu. Jak widzicie, jest legit. Mogę teraz nim wyjechać, tak samo jak moim Grotti Italo, który został w taki sam sposób zmodyfikowany. Mogę nim normalnie wyjechać. I możecie się nim ścigać. No czyli jakieś tam 2 miliony, tak? 2 miliony, może milion, już w sumie nie pamiętam, ile on kosztuje, może 700 tysięcy, kurczę, nie wiem, ale w każdym razie duży hajs został w kieszeni. A więc witam Was bardzo serdecznie w sposobie numer 2. Teraz będziemy sobie jakby przywłaszczać na własność samochód z pełnym tuningiem. A więc tak, online service, lecimy tutaj, weźmy na super jakiś ciekawy pojazd. Other Bullet Cheetah, Cyclone Devastate 8. Devastate 8, naprawdę dobry samochód, też dobry jest na wyścigi. Zrespawnimy go na max. Ok, mamy go na full. Także można wybierać, co nie? Jeżeli wam się nie podoba ten, to sobie zrespcie inny, co nie? Albo nie wiem, jakiś taki o. I możecie sobie wybrać któryś z nich. Ja wybieram ten. Teraz tak, żeby móc wejść do Los Santos Customs, no to oczywiście Vehicle, Forge Model for Los Santos Customs, wbijamy. Teraz uwaga, ważny moment. To w sumie wszystko działa tak jak w pierwszym sposobie. Wyłączamy. Możemy naprawić pojazd. Nic nie klikamy. F5 znowu, Vehicle. Wyłączamy Forge Model for Los Santos Customs. Wychodzimy, kupujemy 224 tysiące. No kurczę, Devastate za 224 tysiące full tutaj tak naprawdę, jak to powiedzieć, kurczę, modyfikacja, co nie? Możemy jakieś oznaczenia jeszcze dać, bo czemu by nie? Które nam się podobają.
No dobra, damy to. Lakierowanie. Kolor podstawowy, klasyczny. To jest git? Może być, dobra. Wychodzimy z pojazdu, znaczy z tego Los Santos Custom i jedziemy do naszego garażu, który jest tam i źle skręciłem. On jest tutaj, dobra. Skręcamy tutaj. Hop, dobra, może być. Musimy jakiś pojazd wypieprzyć. Okej, ten. Mamy Prince Devaste 8, żeby potwierdzić, że on jest w full ulepszeniu. Oczywiście. Odszukaj nową sesję. Ok. Trochę nam to zajmie. Ok, jesteśmy, idziemy do mieszkanka, tylko które to było? To było te mieszkanko chyba. Tak, te. Chwila prawdy! Zadziwiające, że w takim garażu zmieściły się dwa samochody. I mamy Devaste 8. I teraz test ogólny, czy można się nimi ścigać? No i jak widzicie, jest Devaste 8. Są moje tak naprawdę wszystkie pojazdy, które sobie zupgrade'owałem. Progen, Devaste 8 na full enchant. Na full enchant. Okej. Okay. Potwierdź, kontynuuj. Pierwszy wyścig na tej postaci. Lol, jaki ma gały, jak popek. Jest moje Devaste 8. Za pół darmo. 2 miliony w kieszeni, 200 tysięcy zapłacone za ochronę pojazdu. Myślę, że się opłaca. Woo! Jakie lamusy, Boże, oni nie umieją się ścigać. Więc co, ja myślę, że to byłoby na tyle. Trzymajcie się, cześć. Elo! Cowboy Lucky Luke! Dostajesz bana?